Zawsze się znajdą jakieś, e, jakieś tematy do e, hejtowania.
Tak.
Tego się nie uniknie, no i tylko tak. No, raz jest to właśnie to, że jestem młodą mamą, raz jest to, że czytam książki e, takie, a nie takie. Raz jest to, że nie powinnam słuchać taką muzykę, tylko taką, a raz jest to, że pokazuję dzieci lub, lub nie, więc...
Mhm. Mhm. A jak ty sobie z tym radzisz? Jako człowiek, jako kobieta?
O, na początku było ciężko. Ca- cały ten mój początek, gdzie właśnie e, zaczynałam w internecie, ojej, ja byłam przewrażliwiona, ale nie, nie bardziej, że mnie to dotykało lub brałam to do siebie, tylko mnie tak denerwowała.
Mhm.
<laughs> Denerwowała taka bezsilność, że ja nie rozumiem, czemu ludzie to robią, bo jeżeli mi się coś nie podoba, obejrzę to, pomyślę sobie, Boże, masakra, wyjdę.
Mhm.
Ja nie wiem, nie rozumiem, czemu ludzie szukają aprobaty i takiego poparcia w tym swoim hejcie w internecie.
Pójdę dalej. Mhm.
I nie daj Boże, ktoś im polubi ten komentarz, polubi więcej osób niż jedna, skomentuje.
Mhm.
Ta osoba po prostu, nie wiem, czuje się wtedy jakaś taka ważna, doceniona.
Mhm. Lepsza?
To jest bardzo dziwne, dziwne wartości i, i ja, i ja tam nie jestem za takimi <laughs> wartościami. Nigdy tego nie zrozumiem, zawsze będę się tym frustrować. Nie biorę do siebie, ale frustruję się, że nie mogę naprawić świata i to czemu? Po co? Lepiej się czujesz? Nie.
Dlaczego tak?
Trudny temat.